Słuchaj, tu gdzieś może tak, żeby było właśnie w tle ta lampka, w tle ta lampka. To o to chodzi, to trzeba tak w ten sposób tutaj dograć. Jak ona wychodzi do pracy, to ma delikatnie spięte włosy. Tak zrobi jej włosy, żeby potem no, nie wymagały, nie wiem, mycia, kąpania. I podchodzisz do kluczyków, Ada, zabierasz kluczyki, kluczyki z półki, tak, o. To koresponduje też do tej deski, tak? Bo to chodzi o to, że, że wiecie, ta deska będzie już elementem stałym. Mamy jakąś zabawkę? I teraz uwaga, będzie próba, bo to jest bardzo już sytuacja trudna. Tata kocha dzieci, żonę kocha. Uuu, ha, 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 buzi. Tak? Przestrzonka. Ładnie, pięknie, super, zajebiste, genialne było. Tylko, tylko mniej się uśmiechaj, nie? Teraz. Uwaga, gramy to. Proszę, zobaczcie, to jest przedostatni dubel. I uwaga, energia, energia. Bóg mówi do ciebie, zżera ciebie. To mamy to ujęcie, dziękuję bardzo.